Zakład Aktywności Zawodowej Manufaktura Pietraszki w Kielcach to miejsce, gdzie pasja spotyka się z profesjonalizmem. Tutaj osoby z niepełnosprawnościami rozwijają swoje talenty, tworząc wyjątkowe produkty i usługi. To przestrzeń integracji, współpracy i realnych szans na samodzielność.
Jako kierownik Zakładu Aktywności Zawodowej Manufaktura Pietraszki z dumą mogę stwierdzić, iż to miejsce, w którym się znajdujemy, jest szczególnym miejscem rozwoju zawodowego, osobistego, ale i społecznego osób z niepełnosprawnością. Wierzę, że w dalszym ciągu ich pobyt tutaj będzie wiązał się z wielkimi korzyściami zarówno dla nich, jak i dla ich rodzin.
Zakład Aktywności Zawodowej Manufaktura Pietraszki w Kielcach to wyjątkowe miejsce, w którym pasja spotyka się z rzemiosłem i codzienną pracą pełną zaangażowania. Nasi pracownicy, osoby z niepełnosprawnościami, tworzą tutaj wysokiej jakości wyroby i usługi, które trafiają zarówno do lokalnej społeczności, jak i odbiorców w całym kraju. W naszej cukierni powstają domowe słodkości, wypiekane według sprawdzonych receptur. To nie tylko ciasta i ciasteczka. To smak tradycji i serce włożone w każdy detal. Pracownia rękodzielnicza to z kolei miejsce, gdzie kreatywność i cierpliwość przybierają fizyczny kształt. Tworzone tutaj wyroby zachwycają oryginalnością, pięknem i kunsztem wykonania. Manufaktura Pietraszki to także pszczelarstwo, naturalne miody i produkty prosto z uli, które łączą zdrowie, naturę i lokalną tradycję. Nie zapominamy też o ogrodnictwie. Nasze rośliny, kwiaty i sadzonki powstają dzięki codziennej trosce i pracy w otoczeniu natury. To miejsce, gdzie cierpliwość nagradzana jest pięknem i życiem. Dzięki sklepowi internetowemu możemy dzielić się owocami tej pracy ze wszystkimi, którzy cenią jakość, rękodzieło i autentyczność. Zakład Aktywności Zawodowej Manufaktura Pietraszki to dowód na to, że zaangażowanie, współpraca i pasja mogą tworzyć coś niezwykłego. Coś, co łączy ludzi i daje prawdziwą satysfakcję.
Praca tutaj w Pietraszkach daje mi taką satysfakcję. Wiele rzeczy mogę się różnych nauczyć. Bardzo lubimy spędzać wspólnie ze sobą czas. Szybko mija nam tu czas i każdy dzień jest dla nas taki radosny, miły. Tu i traktujemy się jak jedna rodzina.
Bardzo lubię tutaj przebywać, jest bardzo fajnie. Jak już długo się nie widzimy, to już zaczynam tęsknić za wszystkimi. No i lubię tu przebywać, jest bardzo miła, taka fajna atmosfera. Wszyscy się bardzo lubimy, wszyscy się szanujemy, jest po prostu super.
Ponieważ dzięki takiemu miejscu jak Manufaktura Pietraszki stajemy się integracyjną częścią społeczeństwa, gdzie praca, która jest wartością nadrzędną każdego człowieka, ubogaca nas we wszystkich życiowych aspektach.
Zakład Aktywności Zawodowej Manufaktura Pietraszki otwiera w centrum miasta swoją kawiarnię. To wyjątkowe miejsce, w którym będzie można spróbować naszych domowych wypieków, napić się aromatycznej kawy i poczuć atmosferę tworzoną z pasją. Kawiarnia stanie się przestrzenią spotkań, smaku i radości. Prosto od naszych pracowników, dla całej społeczności. Ostatecznie w Manufakturze Pietraszki najważniejsi są ludzie, ich pasja, talenty i codzienne zaangażowanie. To dzięki nim powstają wyjątkowe rzeczy, a zakład staje się miejscem, w którym praca nabiera prawdziwego sensu i daje radość zarówno twórcom, jak i odbiorcom.